Ruszyły! Piękny start, wszystko razem, bardzo blisko siebie na czele Daston. Daston, a blisko jest Bello Benito. Na ostatniej pozycji tylko zdecydowanie w tej chwili Morning Doyen. tysiąc sto metrów do celownika Daston, na drugiej pozycji Inulina. Daston, Inulina, tysiąc metrów do celownika. Na trzecim miejscu Bello Benito. Tam na trzecim, czwartym miejscu bardzo tam stawka mocno zgrupowana. Na ostatniej w tej chwili pozycji jest Talizman. Prowadzi stawkę Daston. Na drugiej pozycji jest Inulina. Na trzeciej Katapulta. Na czwartej pozycji mocno poprawił Morning Doyen. I wyjście na końcową prostą. Wyprowadza Daston, czterysta pięćdziesiąt metrów do celownika, atakuje go bardzo mocno Inulina i Katapulta rozpoczyna finisz polem. Katapulta znakomicie finiszuje i zdecydowanie na pierwszej pozycji. Bardzo dobrze galopuje jeszcze Daston. Walka, Katapulta zdecydowanie na pierwszej pozycji. Na drugim miejscu jest Nokaina. Katapulta, Nokaina, walka niesamowita i, i Nokaina wygrywa, druga Katapulta, na trzeciej Morning Doyen, na czwartej Inulina.